Bonjour, z tej strony Pan Sopel. Dzisiaj będziemy eksplorować obiekt, w którym zachowało się trochę wyposażenia. Jest to mniejszy oddział dosyć znanego opuszczonego zajazdu, który znajduje się niedaleko. I ten główny oddział powstał w 1974 roku. Co ciekawe, w internecie można znaleźć opinie osób, które bywały w restauracji czy motelu. Większość z nich jest pozytywna. Główny oddział posiadał około 30 pokoi hotelowych. W obu lokalizacjach istniała możliwość organizowania imprez okolicznościowych, jednak w 2015 roku, w sierpniu, główny oddział uległ pożarowi. I zanim zacznę mówić o mniejszym obiekcie, który dzisiaj eksplorujemy, chciałabym opowiedzieć o czymś jeszcze. Oprócz eksploracji mam dla Was również test sprzętu, który ostatnio znalazłam w internecie. Nie chodzi mi o telefon, którym nagrywam, latarki, tylko totalną nowość, czyli stabilizator Ulanzi, który znalazłam w internecie. Trzyma się w ten sposób, co dla eksploratorów może być dość niewygodne, bo jak tam chcą sobie coś dotknąć, więc to już zależy od indywidualnego podejścia, ale mówiąc o rzeczy, to tu umieszcza się telefon, mamy specjalne pokrętło. Oprócz tego można sobie umieścić oczywiście mikrofon, panel LED czy tam latarkę i z tej strony też mamy. Jak dla mnie całkiem spoko wynalazek. W każdym razie ja polecam, jeśli ktoś chce wypróbować coś totalnie nowego, mieć nową jakość, jak to się mówi. No i może wróćmy do eksploracji. Nie wiadomo nic na temat tego mniejszego oddziału, który dzisiaj eksplorujemy. Jeśli ktoś z Was jest ciekawy, jak wyglądał ten główny oddział, bo również robi wrażenie, to u góry macie odnośnik do tego filmu. O tym kolorowym budynku, który dzisiaj eksplorujemy, nie zachowały się żadne informacje. W internecie nie znalazłam żadnych opinii na temat tego miejsca, a szkoda. Jak widać, obiekt oferował salę konferencyjną, kilka pokoi gościnnych, no i oczywiście jakiś ogródek.
Jest on na pewno lepiej zachowany ze względu na wyposażenie, te naczynia, które tam zostały, meble, niż główny oddział. I pewnie dlatego, że stał na uboczu i był w osobnej wsi. I tak na zakończenie dodam, że widzicie jeszcze lampę pierścieniową, która jest też moim nowym nabytkiem. Mam nadzieję, że eksploracja Wam się podobała. No i do zobaczenia na następnym urbexie. Merci!